Z tej strony panie, dzisiaj będziemy oglądać chwilową reklamę Sonika. Sonika, jak błyskawica, już jest w kinach, warto iść. Dobra, Jestem tym już... Sonik. Niebieska kulka super energii. W niewiarygodnie estetycznym opakowaniu. Żeby uratować moją planetę, no. musiałem spaść na waszą. Gdzie jest? Derok jest już prezydentem? Pół godziny temu przez dziwny skok mocy padło zasilanie w czterech stanach na zachodnim wybrzeżu. tam? Ja! Czemu się chowałeś w moim garażu? Bo cała armia chce mnie dorwać! Witam kolegę ze wsi. Daję ci teraz pięć sekund, żebyś powiedział, gdzie to jest. Co? Nie strzelać! A! Wypas! Paramount Pictures przedstawia. Nie, no nie wierzę O ja cię, zatrzymaj się natychmiast Największa na świecie kula z gumek recepturek? Chodźmy zobaczyć Nie, to nie jest wesoła, rodzinna wycieczka E, fakt, straszne nudy, ale sklepik spoko Już wkrótce Możemy tu chwilę zostać To co robimy teraz? Wow! Patrz i ucz się od mistrza Powinniśmy już iść? Tak, spadamy. Nowy świat. Myślisz, że da się przede mną uciec. O, poczekaj słodziak! Auto masz ubezpieczone, nie? Już zła, dła teraz skiniesz. <śmusz> <śmusz> Tylko tyle umiesz? Nie, ale miło, że pytasz. Zaraz będzie mój. Jak to przeżyłeś? Nie mam zielonego pojęcia! Film producenta szybkich i wściekłych. Przedsząd życie za tego głupiego kosmitę. To mój przyjaciel. Mega. Mam potężną moc. Z prawego pasanie skręca się w lewo. I używam jej, żeby chronić moich przyjaciół. Tego się nie spodziewałeś, co? Bla bla bla, bla bla bla. Daj znać kolu, jak będziesz chciał skoczyć na solo! Sonik, szybki jak błyskawica. A, to ty jesteś najlepszym kumplem Toma, o którym tak ciągle nawija? Widzicie piesie... Nie wiem co w tobie widzi. Przestań! <grystanie> Wkrótce w kinach. Wkrótce w kinach, czyli już jest w kinach. Dobrze. Jestem To jest najfajniejsza bajka, ja już ją oglądałam jest najlepszą bajką. Jak chcecie więcej takich odcinków zawsze subskrypcja, dzwoneczek na was czeka. To ja się z wami żegnam, ale dzwoneczek dzin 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 tylko na was czeka.